Siemka, tutaj Oskar ProElo X D i
Tomek, y, T P jeden, sorry.
jest to już nasz drugi odcinek mm, Survivalu na naszym serwerze Multiplayer. W tym odcinku zbudujemy nasz dom, wydobędziemy trochę surowców i może coś zbudujemy. Zapraszamy do oglądania. Dobra, to...
Jak pewnie widzicie, y, jesteśmy już w innym miejscu. Posta- postanowiliśmy was tak nie nudzić z tym całym łażeniem i nic nie robieniem. Parę rzeczy tylko pozbieraliśmy, trochę wykopaliśmy, ale to tam nie jest.
Dobra. No i Tomek, chyba noc idzie, możemy się położyć spać, bo tutaj, o, tutaj blisko jest taka fajna mm, jaskinia głęboka. Kurczę, spać nie mogę. Pilnujesz czasu?
Jo, y, nawet, nie ma, nawet minuty nie ma jeszcze.
Ja to widzę. Kurczę, nie mogę spać.
Jeszcze za jasno.
O, dobra. Śpisz?
No, już, już kładę się.
Dobry dzień, dobry dzień.
O. Naszymi marzeniami. Na krówkę.
Dobra. Czekaj, y, sobie zrobię pochodnie i pójdę do jaskini.
Ej, idę z tobą.
Dobrze. Spoko.
Nie zostawię cię samego.
Chodź za mną.
Zrobię też sobie parę pochodni.
I tutaj patrz, gdzie ja jestem, tu jest taka, jakby to powiedzieć, taka jaskinia głęboka.
No wiem, te, też ją widzę. Jakby co, mam mięsko.
Chyba kanion tam jest.
Żarełko. A, mój węgiel.
Ej, to jest duży kanion.
Gdzie ty jesteś? Ja znalazłem jeszcze jedną jaskinię wtedy. Bo cię nie widzę. Muszę cię znaleźć.
Patrz, tu jestem, Tomek. O, ta, gdzie ty jesteś?
A. No tutaj jestem, już idę. Nie denerwuj się tak.
Jak mam tremę, to zawsze mogę zlecieć.
Ło, to twoje jest lepsze od mojego. Tam jest chyba gdzieś lawa. No, lawa jest. O, tutaj są. Ale fajnie. Idziemy?
No a co?
Nie ma wyboru. Mam dwadzieścia y, kurczaka, jakby co.
Dobra, ja jestem na dole.
A ja prawie. Ja też już jestem.
Patrz, ogórek na dole jest. Owce, zabij.
A ja kopię, będę kopał żelazo.
Zabij tą owcę, bo ona może nas zabić.
<laughs> Jo, ej, ona jest niebezpieczna.
Prawie mnie zepchnęła na dół.
Chodźmy najpierw w tą stronę.
Tu jest niżej.
Szkoda, że to nie jest dużo pięter niżej, bo by mogły się tutaj spawnować slamy. Ale tutaj nic nie ma.
Dzisiaj tak do piętnastu minut nagrywamy.
Grunt to rodzinka. Tomek, tylko jak my tam na dół zejdziemy?
Ała!
Co ci?
Żużel mnie, ale chodź, tutaj żelazo jest.
Ja tu, ja tu robię schody.
No. Nie, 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 nie. O, ja pitole. Skończyło mi się to. Mój kilof mi się skończył.
Kur... Ej, przynieś mi tu trochę gravelu.
Muszę sobie zrobić. Co mówisz?
Przynieś mi gra... Albo dobra, ja pójdę po gravel.
Ja mam gravel dziesięć. Masz.
Ja chcę creepera zabić.
Masz tutaj. Yy, tu.
Thank you. Kurde, ale bym zleciał. Ale mnie, ale mi heada strzelił i zleciałem na dół, czekaj.
Żyjesz?
Jo, a masz to, a masz. Dobra, a tu ogórek stoi. Ja lubię ogórki, ale one... Te ogórki są głupie. A fuck you, fuck you. E, chodź tu do mnie na dół, bo ja się sam boję.
Tylko wykopię żelazo. Nie będziemy opuszczali materiałów, które bardzo się nam przydadzą.
O fuck, um...
Dobra, już węgiel już sobie oszczędzę. Muszę cię uratować w końcu. Ło, prawie bym spadł. Gdzie ty jesteś? A, tam. O, węgiel.
Czekaj, tą wodę trzeba jakoś zalać. Trochę tu cia- ciasno.
A właśnie, zapomnieliśmy powiedzieć, że te odcinki nie będą tylko w weekendy, ale tak po prostu różnie.
No, jak, będzie, jak, będziemy, jak będziemy mieli wolny czas po prostu.
No.
E, dobra, lawy nie biorę. Ma...
Bo lubimy grać bardzo w Minecrafta. Bardzo jest to ciekawa gra, która nie może się, jak dla mnie, znudzić. Nie, nie, po prostu nie da się wszystkiego w niej zrobić.
I... Dacie, możesz wszystko, nie musisz nic. Słowa J J'a.
Dokładnie.
Czekaj. Tam dalej nic nie ma. Oczywiście pozdrawiamy naszych kumplów. Minecraft, Minecraftera jeden siedem sześć pięć trzy, mister Furie, Pana Dyzmę, Gryzonika i innych znajomych.
Tak. Oraz Kubę.
E, tu już nic nie ma, Tomek.
Ale węgiel tutaj jest i żelazo.
Po...
Czyli ten duży kanion nie okazał się taki duży.
Pozdro dla naszych znajomych.
Właśnie.
E, na dole w opisie dam linka do ich kanału. Też nagrywają swoje let's playe, dopiero zaczynają.
Tak samo jak my. Więc też polecamy.
Polecamy ich kanał, oczywiście.
Ej, Tomek, może zaczniemy budować jakiś dom. Ja bym zrobił już mniej więcej.
No na pewno.
Nie, mu nie musi być duży.
W końcu trzeba coś zacząć. Bardzo tutaj będzie fajne miejsce na rozbudowanie tej. Yy, szybko. Takiej większej kopalni. Gdzie ty jesteś? Już wyszedłeś na powierzchnię?
Tak.
Nic nie mówiąc.
No dobra.
Smutno przez ciebie. Albo nie. Chodź teraz do mojej jaskini.
Ja teraz tu domek próbuję robić.
A, chcesz kobla?
No możesz dać. Jak tam...
Zostaw miejsce na szkło, rzecz jasna.
Jak tam czas?
Wyrzucę ci do naszego domku.
Tomek, jak, jak, jak tam czas?
Oto. Czas? siedem minut.
A, dobrze jest. Bo na, na razie chyba tylko y, dla początkujących limit tylko piętnaście minut. Nie wiem, kiedy mi się zmieni, nam się zmieni.
Pewnie jak będziemy mieli wyższą oglądalność.
Ogólnie tych filmików.
No, pewnie tak.
Tomek, zobacz, taki domek starszy, tu się okna wstawi.
Spróbuję. O, przepalasz piasek, widzę. Zrobię go na płaski, co nie?
No, na płaskie szkło. Zaraz pewnie mama wyjdzie, będzie się darła, że za głośno gadam. Bo mamusia już śpi.
Wystarczy nam szkła, spokojnie. Zacznę już wstawiać.
Okej, a ja przeniosę nasze prołóżko.
Weź, y, ja zabrałem piecyk w ogóle ze starego domku. Y,
Tak głupi.
gdzieś go by trzeba postawić. I trzeba by coś zjeść.
Pomóż te, mi te drzwi rozwalać. O, dzięki.
Jesteś głodny?
W realu tak.
E, w Minecrafcie.
To jest one.
Gdybym miał w realu i byłbym obok ciebie, kurczaka też bym ci dał.
Ja mam chipsy o smaku kurczaka. Ale trochę sufit musimy wyżej zrobić, bo się zbuguje nam. Ej, pomożesz niszczyć sufit?
Sufit? Y, jo.
Kurde mać, nie mogę na, na własne łóżko wejść.
Nasze piętrowe łóżko jest.
No, szkoda tylko, że mam jakiegoś laga brzydkiego.
Jak ja nie lubię tego buga na drzwi.
Ale już, odpu- już odpuścił lag. Byłem twardszy, nie dałem mu się.
Tomek, jak tam czas?
Już ci mówię, dziewięć minut.
To za, chwilę, to za, chwilę, za chwilę tam skończymy.
No to jeszcze trzy
Nagramy może nawet part trzy.
minutki. Mam nadzieję, że się wam podobało.
Ja jeszcze nie kończymy filmiku, jeszcze się nie musimy żegnać.
Wiem, ale tak już na przyszłość mówię.
E, o dobra, szyby są. Pomóż mi ten dach niszczyć.
Trzeba by zrobić... Ja już postawię te wszystkie.
Albo czekaj, tylko do... A dupa, niech jest gravel. Tak ten dom później zniszczymy. Prowizoryczny domek pierwszy nasz. Nie?
Też jest na razie taki prowi- prowizoryczny, żeby nie było. Potem będziemy lepsze budowle budowali.
I to nawet, nawet, nawet jeszcze więcej kumpli będzie grało.
Ale teraz nie mamy materiałów.
O kurczę.
Tak.
Nie pier...
Chociaż nie za dużo, bo będą też lagi.
No zależy... No, nie powinno być lagów na tym buficie dobrym.
Owca chce, do, owca chce nas odwiedzić.
To niech się pierdzieli. To, to nie...
Skrzynia postawiona.
To nie latarnia.
Dużo, dużo nam y, starczy. Jeszcze mamy tego płaskiego szkła. Muszę przepalić żelazo. Ej, masz drzwi?
E, nie. Weź szybko, leć do tamtej skrzyni.
No to muszę zrobić. Masz? Są w tamtej skrzyni?
Jo, szybko leć.
Tak myślę, może skończmy nasz filmik, bo już jest jedenaście minut. Pięknym zachodem słońca.
Czekaj, drzwi się, drzwi trzeba zrobić. Kurna, ma, kur, ej, przynieś mi szybko jedną deskę.
Chodź szybko. Chodź.
Szybko, jedną deskę mi wywal. Zabrakło mi jednej deski. O, dzięki.
A już za późno, już nie ma zachodu słońca. Spóźniłeś się.
No to dobra, pomarańczowe niebo, to komentujcie, subskrybujcie, że biały magiczny guziczek. Do zobaczenia do następnego odcinka. Narka, pożegnaj się, Tomek.
Yy, żegnam Państwa, dziękujemy za oglądalność. Jeszcze raz pozdrawiamy naszych kolegów.
No, dobra, nie pierdziel, tylko zamykaj drzwi. Narka.